Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym przy okazji porozmawiamy sobie na temat nadchodzącej aktualizacji, jak i również na temat mitycznych umiejętności oraz broni, także koniecznie dać ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i moi drodzy, jeśli chcielibyście miesiąc dłuższe wakacje, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry, no i sprawdźmy, ile osób chciałoby po prostu jeszcze miesiąc dłużej mieć wakacje, a teraz już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Więc witam was oczywiście w giereczce, no i dzisiaj w Fortnite będzie miała miejsce aktualizacja oznaczona jako 21.20, która oczywiście wprowadzi nam naprawdę wiele zmian. Ale zanim sobie do tego przejdziemy, to przejdźmy sobie jeszcze do tematu, o którym mówiłem wam parę filmów temu, a mowa tutaj o nowym filmie z Thorem. I tak, moi drodzy, Thor już raz miał właśnie miejsce w Fortnite, lecz właśnie niedługo będzie premiera nowego filmu, w którym również będzie Thor. No a jak wiemy, no to Fortnite naprawdę lubi się po prostu z Marvelem, no i praktycznie z każdego nowego serialu czy też filmu dodają od razu postacie, tak jak na przykład mieliśmy z chociażby Moon Knightem i no w sumie praktycznie ze wszystkim, więc tutaj również myślę, że jest naprawdę wielkie prawdopodobieństwo, że również ujrzymy takową kolaborację. Tym bardziej no to Donald Mustard na swojego Twittera wstawił takie oto zdjęcie, które jest naprawdę bardzo podobne do plakatu, który właśnie promuje ten nowy film z Thorem. Także to w sumie jest, można by powiedzieć, prawie już potwierdzona kolaboracja, no i myślę, że właśnie w niedalekiej przyszłości, czyli już w sumie za parę dni, powinniśmy się właśnie tego nowego Thora spodziewać. Także myślę, że naprawdę bardzo fajnie. No i co jest w tym wszystkim najlepsze, to wydaje mi się również, że właśnie w końcu pojawi się jego kill-off jako taki normalny kill-off, czyli po prostu kill-off Stormbreaker. Także myślę, że bardzo dobra informacja. A teraz przechodzimy sobie do nadchodzącej aktualizacji, która już dzisiaj będzie miała miejsce. No i możliwe, że jak wy widzicie ten film, to już w sumie możecie ją pobrać, no i w sumie też już może nawet możecie zagrać. Lecz w plikach gry skrywają się jeszcze rzeczy, które pojawią się w niedalekiej przyszłości, no i niekoniecznie muszą się pojawić właśnie w tej nadchodzącej aktualizacji. Więc moi drodzy, rzeczami, których możemy spodziewać się po tej dzisiejszej aktualizacji, to na pewno wielka zmiana właśnie tak zwanej Cichej Cieśniny oraz Kanionu Kamienic. No i parę dni temu nagrałem film na temat tego, co tam się w sumie dzieje, więc jak ktoś jeszcze nie widział, to jak najbardziej polecam sobie zobaczyć, gdyż tam wytłumaczyłem mniej więcej, o co chodzi, ale głównie chodzi o zmiany związane z drzewem rzeczywistości, które oczywiście zmieni te dwie miejscówki. No i wiemy, że po następnej aktualizacji akurat te dwie właśnie mają na pewno zostać zmienione w dość sporym stopniu, także ja jak najbardziej czekam. Więc przechodząc dalej, mamy właśnie zmiany na tym małym miasteczku, które znajduje się bardziej w tych częściach mapy. No i w sumie o tym też mówiłem wam parę filmów temu, więc to raczej nie jest żadna nowość dla nikogo, no chyba że ktoś o tym nie słyszał. To właśnie takie małe miasteczko zostanie również zamienione na coś, gdyż tam również po prostu jest drzewo rzeczywistości, co w sumie mówi samo za siebie, bo drzewo rzeczywistości ostatnio po prostu tam, gdzie jest, to po prostu zamienia lokację w coś innego. Dalej mamy nowy wakacyjny event, czyli coś, na co w sumie większości graczy czeka, gdyż właśnie to, co było obecnie w Fortnite, jeszcze nie było dokładnie tym eventem, który w sumie byłby taki troszeczkę większy. Oczywiście mowa tutaj o jakimś letnim wydarzeniu, takim jak na przykład mieliśmy rok temu, no i wiemy, że w tym roku wydarzenie to będzie nosiło nazwę No Sweet Summer, no jeszcze nic takiego w grze nie było i póki co otrzymaliśmy tylko i wyłącznie na przykład zadania Wysposkoczka, które no definitywnie nie są tymi zadaniami, o które gracze prosili. No i spokojnie, moi drodzy, ponieważ jeszcze będą właśnie wyzwania z darmowymi nagrodami, oczywiście z okazji wakacji. Także wydaje mi się, że już po tej aktualizacji po prostu to zostanie dodane, także myślę, że naprawdę bardzo fajnie i wtedy już gracze będą po prostu mogli się cieszyć tymi wakacyjnymi rzeczami. Oczywiście do sklepu z przedmiotami zapewne zawitają również jakieś starsze wakacyjne skiny, jak i przy okazji pojawią się jakieś nowsze wakacyjne skiny, także jak najbardziej bardzo fajnie. Przechodzimy dalej i mamy tutaj Indiana Jones, który już za parę właśnie dni ma po prostu swoją premierę, no i wtedy gracze będą go mogli zdobyć w Fortnite. Jest on w karnecie bojowym jako specjalny skin za właśnie do zdobycia za ukończenie za specjalne zadania, no i w końcu gracze będą go mogli zdobyć. W sensie, no nie w końcu, bo jak już mówiłem w ostatnim filmie, to minęło do około 30% tego sezonu, więc to naprawdę szybko. No i ogólnie no to będziecie mogli oczywiście wykonać wszystkie wyzwania, no i one będą bardzo proste, gdyż zazwyczaj te wyzwania na te sekretne, specjalne skiny z karnetu są naprawdę proste, także myślę, że z tym akurat problemu nie będziecie mieli. No i oczywiście będzie również odblokowana druga strona, która nie wiem, czy obecnie jest również zablokowana, ale ta zostanie odblokowana po prostu w najbliższym czasie. No i oczywiście wszystkie te wyzwania będziecie mogli sobie zrobić. Przechodząc dalej, moi drodzy, to mamy oczywiście nowe właśnie wyzwania tygodnia. Więc jeżeli ktoś rzeczywiście robi wyzwania tygodnia, to myślę, że to jest dobra informacja dla niego, no bo wyzwania tygodnia oczywiście dają expa. No ja akurat tych wyzwań nie robię, bo troszeczkę by mi to zajęło, jakbym po prostu no, robił wyzwania i no tak ogólnie to mi się po prostu nie chce, także jak ktoś robi, to informacja dobra dla niego. Przechodząc również dalej, mamy właśnie jakieś nowości o właśnie Luke'u Skywalkerze. Więc tak, moi drodzy, jakiś czas temu, i o tym akurat może pamiętać dość mało osób, mówiłem wam o tym, że do Fortnite'a zmierza nowy boss, a najdokładniej Luke Skywalker. I tak naprawdę jedyne, co zostało odkryte w plikach gry, to to, że właśnie NPC będzie Luke Skywalker i że będzie on miał również miecz świetlny, lecz będzie on tym razem po prostu zielony. Także tak to mniej więcej wygląda. Nie wiemy dokładnie jeszcze, w jaki sposób będziemy go mogli w ogóle znaleźć na mapie, czy będzie on dla nas bardziej przyjazny, czy w sumie cokolwiek, ale wiemy, że będziemy mieli tutaj pierwszą właśnie mityczną broń, która będzie nadchodziła, czyli zielony miecz świetlny, który myślę, że w działaniu będzie naprawdę podobny do po prostu miecza właśnie Dartha Vadera, więc tutaj raczej nic takiego specjalnego na temat tego miecza po prostu mówić nie trzeba. Przy okazji, moi drodzy, no to możliwe, że właśnie dostaniemy jakąś nową broń lub zostanie przywrócona jakaś starsza broń. Nie wiadomo dokładnie, Co tutaj się w sumie wydarzy właśnie w tym temacie, no ale to myślę, że musimy poczekać i oczywiście będziecie mieli jutro film, w którym wam przedstawię wszystko, co zostało dodane w tym update'cie, może nawet dzisiaj, ale to zobaczymy i przy okazji to może być masa innych ciekawych rzeczy, bo to, co wam powiedziałem, to jak już mówiłem, są tylko i wyłącznie domysły, więc na przykład jeszcze mogą pojawić się motory i ogólnie to masa jeszcze jest innych rzeczy, które mogłyby się pojawić. Teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do właśnie tematu mitycznej super umiejętności. Nie wiem, czy pamiętacie, ale był jeden z sezonów, w którym mieliśmy naprawdę wiele super umiejętności, takich jak na przykład mityczna właśnie super umiejętność Wolverina, czy na przykład jakaś umiejętność po prostu Ironmana. Wydaje mi się, że był to naprawdę bardzo fajny sezon, no i właśnie w plikach gry został odkryty NPC, który będzie miał właśnie taką umiejętność jak Evil Summoning. I dokładnie nie wiemy, czy będzie to po prostu umiejętność, którą będzie on używał, tak jak na przykład mieliśmy w po prostu paru poprzednich sezonach jakiegoś NPC, którego miał naprawdę po prostu podobną super umiejętność do właśnie Wolverina, czy będzie to po prostu nowa umiejętność, którą właśnie będziemy mogli zdobyć od tego NPC i nadzwyczajniej w świecie my będziemy mogli jej używać. Według mnie byłaby naprawdę o wiele lepsza opcja, jakbyśmy to my mogli jej używać. I Evil Summoning ogólnie, moi drodzy, znaczy to po przetłumaczeniu sobie wzywanie zła. I wydaje mi się, że może tutaj chodzić właśnie o wzywanie sobie pomocników, tak jak na przykład robiła to klonami Dr. Slone. Czyli na przykład jeżeli my mielibyśmy tę umiejętność, to wtedy na przykład, nie wiem, obok mnie pojawiłyby się dwa takie same skiny i po prostu pomagałyby mi one z ziomeczkiem. Wydaje mi się, że byłoby to naprawdę bardzo fajne i nie wiadomo dokładnie, kiedy właśnie ta super umiejętność się pojawi i bardziej obstawiałbym, że będzie to następny sezon, gdyż w następnym sezonie będzie to bardziej sezon związany z Halloween, gdyż właśnie ten po prostu będzie właśnie w okresie Halloween. Co raczej jest pewne, że otrzymamy oczywiście nowe halloweenowe wydarzenie, no i właśnie wraz z tym możliwe, że otrzymamy takowego bossa. A jeżeli wy macie jakieś naprawdę ciekawe pomysły na właśnie mityczne bronie, które mogłyby pojawić się w Fortnite, to możecie napisać w komentarzu. Czyli na przykład, nie wiem, jakaś mityczna broń, która przykładowo strzelałaby, no uznajmy, że piaskiem, bo obecnie znajduje się na pustyni, no i na przykład ten piasek coś by robił. Więc w komentarzu oczywiście możecie napisać, czy macie jakiś właśnie ciekawy pomysł z tym związany, bo myślę, że może parę osób rzeczywiście to, nie wiem, wykaże swoją kreatywność i napisze w komentarzu właśnie coś ciekawego na ten temat.